Cześć, nazywam się Michał Plantos i jestem właścicielem firmy AirAddiction. Zajmujemy się instalacjami klimatyzacji, wentylacji oraz pomp ciepła we Wrocławiu oraz bliższych lub dalszych okolicach. Dzisiaj znajduję się w centrum Wrocławia na ulicy Oławskiej w nowo otwieranym lokalu Oliwa i Ogień 2.0, który jest skupiony na kuchni włoskiej. Całość aranżacji, którą widzicie za mną, wykonała pracownia projektowa Cudo Studio, która jest jedną z najlepszych pracowni projektowych we Wrocławiu. Na system wentylacji, który mieliśmy przyjemność wykonywać, składają się trzy główne urządzenia. Jest to centrala bytowa, która jest zlokalizowana nad moją głową, centrala nawiewna na potrzeby kompensacji powietrza okapu, która jest zlokalizowana w kuchni, oraz wentylator dachowy, który jest zlokalizowany na dachu tego budynku. Jest on odpowiedzialny za wyrzut zużytego powietrza z okapów. Centrala bytowa, która znajduje się nad moją głową, została wyprodukowana przez Klimor. Jest to centrala z odzyskiem ciepła, wyposażona w nagrzewnicę wodną. Realizuje ona podstawowy cel wymiany powietrza w przestrzeni bytowej dla gości, czyli wyrzuca stare powietrze, odzyskuje z niego ciepło i nawiewa nowe, tak abyśmy mogli siedzieć i cieszyć się posiłkiem w komfortowej atmosferze. Niestety ze względu na ograniczenia na ilość miejsca, ponieważ lokal jest zlokalizowany w starej kamienicy, ta centrala bytowa musiała się znaleźć w przestrzeni dla gości. Nie jest zabudowana, więc znajduje się bezpośrednio nad naszymi głowami, kiedy jemy posiłek. Trochę ją słychać. Niestety i tak zrobiliśmy przy regulacji tyle, ile mogliśmy, aby zachować projektowane strumienie powietrza. Sposób, w jaki została zamaskowana, czyli pomalowana cały na pomarańczowo, nie zaburzył tej wyrafinowanej koncepcji wnętrza, także tutaj pracownia projektowa naprawdę dała radę, jeśli chodzi o dobór koloru na sufit. W tym momencie znajdujemy się w centrum każdej restauracji, czyli kuchni. Głównym punktem kuchni jest wyspa o wymiarach 3 na 2 metry, z której wyłapuje jakieś tam nieczystości czy nieprzyjemne zapachy. Okap, który jest odpowiednio powiększony o 20 cm z każdej strony, tak żeby te zapachy nie miały jak wylecieć. Okap jest wyprodukowany przez doravent. Jest to okap kompensacyjny, czyli taki, który oprócz wyciągu zlokalizowanego na poziomej powierzchni od dołu okapu, na swoich pionowych powierzchniach ma nawiewy, które nawiewają powietrze i kompensują ten wydatek powietrza, który jest wyciągany przez centralną część okapu. Wyciąg jest obsługiwany przez wentylator dachowy dostarczony przez Metal Plast, który znajduje się na dachu budynku, jak wspomniałem wcześniej. Natomiast nawiew jest obsługiwany przez centralę nawiewną dostarczoną przez Frapol. Ta centrala również jest wyposażona w nagrzewnicę wodną. Całość, zarówno centrala nawiewna, jak i wentylator mają wydatki dla tych wymiarów około 6000 metrów sześciennych na godzinę. Jest to wydatek niezbędny, aby okap o takich wymiarach funkcjonował prawidłowo i żeby zapachy powstające na kuchni, w tej centralnej części kuchni, czyli na tej wyspie, nie wydostawały się na otwartą salę obsługi klienta. W tym momencie znajduję się w damskiej toalecie. Widoczny tutaj na wierzchu kanał wentylacyjny odpowiada za nawiew świeżego powietrza do drugiej sali. Niestety ten kanał, żeby nie obniżać sufitu i go nie zabudowywać, musieliśmy poprowadzić, jak wszystkie kanały w tej realizacji, musieliśmy poprowadzić po wierzchu sufitu. Ze względu na to, że jest to stary budynek, jest to stara kamienica, musieliśmy wielokrotnie kombinować, aby zachować projektowane strumienie powietrza. Tutaj przy współpracy z projektantami bardzo często musieliśmy się z nimi konsultować, tak aby to zostało nasze proponowane przez nas rozwiązania były przez nich zaakceptowane ze względu na charakter estetyczny. Wiadomo, że projektowe prowadzone instalacje gdzieś tam i zaprojektowane na wierzchu zwykle nie mają wartości, jakiejś tam większej wartości ozdobnej. Jednak moim zdaniem w tym przypadku naprawdę projektanci dali radę i te decyzje, które podejmowali wspólnie z nami, dały naprawdę fajny efekt końcowy. Mam nadzieję, że niedługo będziecie mogli sprawdzić to sami, będąc gośćmi tego lokalu. Jeżeli potrzebujesz sprawdzonego i rzetelnego projektanta oraz wykonawcy instalacji klimatyzacji i wentylacji w swoich pomieszczeniach, na swoich powierzchniach, czy to gastronomicznych, czy to użytkowych, czy to biurowych, zgłoś się do nas. Jesteśmy w stanie wykonać takie instalacje od etapu doradztwa, poprzez etap projektowania, dostawy materiałów i urządzeń, poprzez instalację oraz późniejszy serwis i opiekę gwarancyjną i pogwarancyjną. Odwiedź naszą stronę internetową www.airaddiction.pl bądź bezpośrednio skontaktuj się ze mną telefonicznie pod numerem 733 880 277. Do usłyszenia!